Cześć, cześć kochani, nie wiem, czy mnie słychać. Posyłam Wam wschód słońca z nad ostatnich krzaczków lawendowych, nad lawandynki. Tam widać, o, już słoneczko wschodzi. Jeszcze Wam chcę powiedzieć, że są perfumy o nazwie Wschód Słońca. O, tak, już dawno chciałam Wam te perfumy tutaj pokazać. Także tak, kochani. Może coś o nich więcej opowiem niebawem. O, widzę, że już jest pierwsza osoba. No to kochani, Shiseido, Wschód Słońca, dwa dziewiętnasty rok. Nuty morskie, nuty mineralne, nuty cytrynowe. Takie dziwne, złożone, pełne sprzeczności perfum. Perfumy, nut, skład. Ilang, ilang, jaśmin, róża, kaszmeran, kokos. Kokos zawsze rozbija jakąś taką spójną, kwiatową konstrukcję. Piżmo, nawet śliwka mirabelka, dwa dziewiętnasty rok. Także to było tak. Pudełeczko tak wygląda, japońska marka. Japonia i wschodzące słońce. Motyw słońca to takie elementy, które się łączą. Także tak, kochani, o widzicie, nawet jakieś trzmiele jeszcze. No i wschodzące słońce na cały tydzień, kochani. Taki motyw dla Was. Tu kamerka pracuje.